Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem M Z najrzadszy motocykl w Sowieckim Sojuzie, niemożliwy do zdobycia, trzydziestego maja dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. W ubiegłym stuleciu dokonano wielu odkryć technicznych, które doprowadziły do gwałtownego wzrostu cywilizacji. W ślad za rozwojem inżynierii mechanicznej i innych gałęzi przemysłu technicznego modele motocykli uległy ciągłemu udoskonaleniu. Działo się tak w niemal każdym rozwiniętym gospodarczo kraju, w tym w Sowieckim Sojuzie i krajach europejskich. Należy zauważyć, że w okresie istnienia Sowieckiego Sojuza, zarówno przed wojną, jak i po niej, zagraniczna technologia przez długi czas była w kraju wielką rzadkością. Aby wjechać do kraju motocyklem pochodzącym z zagranicznych producentów, z wyjątkiem modeli węgierskich i czechosłowackich, potrzebne było specjalne zezwolenie na import, którego uzyskanie było, yy, było niezwykle trudne. Jednym z modeli, który chcieli kupić obywatele radzieccy, lecz który okazał się niezwykle trudny do, do nabycia, był motocykl M Z produkowany w N R D, czyli D D R. Historia wyglądu mo-, modelki. Pierwszy niemiecki mo-, model motocykla produkowany w N R D pod nazwą M Z E S dwieście pięćdziesiąt łamane na dwa na początku lat siedemdziesiątych znacząco odbiegał od stereotypu, do którego przywykła większość radzieckich fanów motocykli. Chyba tak wyglądał. Miłośnicy radzieckich motocykli doskonale zna-, znali krajowe marki, wiedzieli, które modele słu-, służyły wiernie przez wiele lat, jakie były ich typowe awarie, jakie naprawić inne cechy. O zagranicznych wersjach, e, tego dwukołowego pojazdu wiedziało, wiedziano niewiele, a wszelkie informacje opierały się wyłącznie na plotkach. Nietypowy format i specyfikacja techniczna M Z była, były przedmiotem gorących dyskusji ekspertów, ponieważ były nie tylko interesujące. Jednocylindrowy, dwusuwowy silnik oferował obiecującą moc dziewiętnaście koni mechanicznych i pojemność skokową dwieście czterdzieści trzy centymetry sześcienne.
Czterobiegowa skrzynia biegów mechaniczna i chłodzenie powietrzem umożliwiały jazdę motocyklem po różnych rodzajach dróg. Maksymalna prędkość, jaką osiągały pierwsze modele, wynosiła około sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, a zużycie paliwa motocykla nie przekraczało pięć litrów na sto kilometrów. Dlaczego M Z przykuł y, uwagę radzieckich miłośników jednośladów? Dla obywatela radzieckiego znającego krajowe wersje podobnych modeli, takie wskaźniki techniczne były, jak, jak to się mówi, szczytem pragnień. Ale to, to nie wszystko, co czyniło ten motocykl interesującym. Jego konstrukcja pozwalała na montaż wózka bocznego do przewozu drugiego pasażera, pomimo niewielkiej masy motocykla, ważąc, wynoszącej zaledwie sto sześćdziesiąt dwa kilogramy. W Sowieckim Sojuzie było niewiele, jeśli w ogóle, opcji takiego sprzętu, ponieważ modele motocykli z wózkiem bocznym uważano za trudne w obsłudze i nie każdemu ta cecha odpowiadała. Ci, którym udało się nie tylko zdobyć, ale i wypróbować ten niemiecki model, model motocykla średniej wielkości, byli nim zachwyceni. Po przeprowadzeniu modyfikacji inżynierom udało się obniżyć masę do stu trzydziestu pięciu kilogramów i zwiększyć moc do dwudziestu jeden koni mechanicznych, co pozwoliło motocyklowi, nie samochodowi, osiągnąć prędkość do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Pod względem zużycia paliwa nic się, nic się nie zmieniło, nadal wynosi ono pięć litrów na sto kilometrów, przy czym głównym wymogiem było, aby liczba oktan, oktan benzyny odpowiadała technicznym wymogom silnika. Kiedy na początku lat osiemdziesiątych w N R D rozpoczęła się masowa produkcja motocykli marki M Z, wielu obywateli Sowieckiego Sojuszu marzyło o posiadaniu zupełnie nowego, obiecującego cudzysłów niemieckiego modelu. W N R D motocykl ten można było swobodnie na-, nabywać, a nawet eksportować do Sowieckiego Sojuza, ale mogli to zrobić tylko obywatele radzieccy, którzy ze względu na służbę lub, lub pracę mieszkali przez jakiś czas w tym kraju. Nie przestraszyło mnie nawet to, że części zamienne również trzeba było, cudzysłów, przypadkiem importować do kraju, gdzie przeważnie udawało się wykorzystać stare, przyjazne połączenia transportowe. W Sowieckim Sojuzie były, mezatoryczne związki azotowe, ale w niewielkich ilościach. I mimo to motocykle tego modelu były importowane do Sowieckiego Sojuza, choć nie w dużych ilościach. Pojawienie się M Z na radzieckich drogach było rzadkością, stąd zdziwienie tych, którzy widzieli go po raz pierwszy. Pod względem wyglądu w kraju nie było podobnych motocykli produkcji krajowej, a pod względem parametrów technicznych model niemiecki znacząco się różnił. Basowy, choć cichy dźwięk silnika, brak typowego dla tego modelu dymiącego wydechu, a nawet sam wygląd przyciągały uwagę wszystkich. Oczywiście wśród radzieckiej młodzieży, która widziała tego typu motocykle ty- tylko w filmach. Nowy model cieszył się dużą popularnością. Kiedy w połowie lat osiemdziesiątych w Sowieckim Sojuzie zaczęły pojawiać się zmodyfikowane motocykle M Z, osoby chcące nabyć ten model robiły wszystko, aby sprowadzić upragniony sprzęt do kraju. Szczęśliwi właściciele zagranicznego motocykla uważali swój zakup za wyjątkowo udany i bacznie obserwowali stan techniczny motocykla. Sprzęt doskonale radzi, radził sobie na długich dystansach, a silnik pracował równie dobrze zarówno przy wysokich, jak i niskich obrotach. Udana modyfikacja pozwalała na zastosowanie modelu na wielu typach dróg, nawet tam, gdzie ich praktycznie nie było. Motocykl nie, w-, nie wpadł w poślizg na, na zakrętach i łatwo było nim kierować nawet osobom bez profesjonalnych umiejętności. Jedynym obowiązkiem kierowcy było szybkie serwisowanie sprzętu i usuwanie drobnych awarii, które na szczęście dla właścicieli nie zdarzały się często. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!